Siemanko, witam w kolejnym odcinku, w kolejnej misji w GTA San Andreas. Dobra, zaczynamy, co by tutaj dużo gadać. Poprzednia misja była z Ryderem, teraz musimy iść do Sweeta, naszego starszego brata.
Hey, watch it. Look at look who's here. It's Running Man. What you think you back on the set?
I told you that, bro.
Your word don't mean shit around here.
Come on, man. Give me a break.
Let them know here for the Hey, CJ. Let them know you back on the set. Johnson Road is rolling again. Take this, man, and go hit shit up. Start with our own set first.
At all. We spread out, take the whole hood with.
You already spread out, fat man. Let's play. Let's see what you got, pork chop. Hey, wait up.
Ah, thought you hang with your brother, huh?
Oh, ease up, little man. Come on. It's been difficult. You want to drive?
Yeah, for sure.
O, karniemy się bryką Sweeta. Ja pierwszy raz samochodem. Znaczy od początku gry. Pierwszy raz samochodem jadę. Akurat mieliśmy zielone. Co za szczęście. Na żółtym przejechałem. <laughs> Like a boss. Wszystkie światła są po mojej stronie, kurde. Dobra. W tej misji, z tego co wyczytaliście na pewno z napisów,
Keep rolling. Tag is up.
trzeba zamalować tagi. Malując nasze tagi.
There's another two baller tags in the hood. You go get them, and I'll keep the engine running.
To ty pierwszy tam dobiegniesz. I ty zamalujesz. Bo ty musisz.
Co jest dziwne w tej grze, przy tej misji, to że on taki duży kawałek muru maluje kilkoma machnięciami spraya. Źle stanąłem. Dosłownie 2-3 machnięcia i jest po sprawie. Więc no to jest trochę dziwne w tej grze. Ale tak, to nawet realistyczna ta gra. Jeśli ktoś ma słaby komputer, no to taka gra to jest nawet dobra.
Come on, let me prove you baller.
No, ma taką dosyć dobrą grafikę, nie ma takiej aż złej grafiki. Musimy teraz jechać do wschodniego Los Santos.
Tam jest teren wrogich gangów. Ale co tam, my się niczego nie boimy. Kurna gliny, ja pitole.
A to nic.
Że też akurat musiałem się na gliny natknąć. Całe szczęście, że w nie nie wjechałem. I te czerwone pola, choćbyś nie wiem jak szybko jechał autem, jak w nie wjedziesz, momentalnie zatrzymuje auto w miejscu. To jest też jedna z ciekawostek, ale o tym to będziemy mówić. Będę mówił w ciekawostkach, w tajemnicach i ciekawostkach GTA San Andreas. Teraz musimy iść tam. Będziemy musieli ich udusić chyba sprayem, bo to są wrogie gangi. Tak zwane balsy. Ballasy, balsy, nie wiem jak to się nazywa.
No, można wpisać broń i zastrzelić ich.
What the fuck? Get that fool!
Trujemy ich sprayem. O kurde, jeszcze policja mnie goni. Ja pitole. Tylko niech tutaj nie przychodzi.
It's your funeral, asshole.
Kurczę.
Gliny nie przyłaźcie tu. Teraz musimy lecieć. Nie dość, że musimy zwiewać przed policją, to jeszcze trzeba uważać na wrogie gangi. Teraz trochę parkura. I tak... O kurde. Gościu, to jest taki cienias jesteś. Kurde, gościu się już ssapał. Poczekamy trochę, bo się ssapał typek. Słaba kondycja. Chciałem malować pięścią. Taki fail. No.
Car, quick, get in!
I po co my będziemy schodzić po dach, z dachu tam, po pudełkach i tak dalej, jak my możemy po prostu... O, jeszcze policja. Nie, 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 odpalaj tego woza. Ciśnij, ciśnij, kurna, bo nie dość, że gangi, to mówiłem, jeszcze policja.
Ale muza. Car audio w tym aucie jest normalnie zaczypiste, nie?
Like riding shotgun for you.
Yeah, it all comes back.
How you doing on the fed?
I'm kind of short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change.
Hey, get yourself a beer or something. I'll catch up.
Zarobiliśmy 200 dolarów plus szacunek. Naciskając Tab widzimy nasze statystyki. Szacunku mamy prawie 0, wytrzymałości mamy no tak nie wiem ile, ale mało. Muskulatury prawie w ogóle, tłuszczu mamy dużo, atrakcyjności mamy bardzo mało. No, musieliśmy odebrać telefon.
Who?
Officer Hernandez. I worked with Tenpenny at the last.
Oh, bitch. What the hell you want?
Hey, show me some respect, boy.
Go fuck yourself. You just they bitch.
Watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake. You hear me? We're watching you.
Whatever you say, bitch.
No, a więc to była kolejna misja i kolejny odcinek z serii Luki gra w GTA San Andreas. A teraz żegnam się z wami i na koniec jeszcze taniec CJ'a. Uca, uca, kurde, yo man. A więc narazka i kolejne odcinki już wkrótce.